Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przedstawiam czytanie dla osób spod znaku Wodnika na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dziękuję Wam za lajki, subskrypcje i komentarze, które są dla mnie ważne. E, przypominam, że czytanie jest długoterminowe, czyli w każdym momencie lipca, kiedy odsłuchacie, może wtedy pasować. Czytanie ogólne, czyli może nie rezonować ze wszystkimi. No i tu tak, z jaką energią wchodzicie, co jest podstawą tego, co pomaga lub przeszkadza, co odchodzi, co przychodzi, co w głowie, w myślach, planach. Tutaj jak wy się czujecie, jaka energia przy was, z zewnątrz jaka energia, czego się nie spodziewacie i wynik. No tu wodniki siedzą w jakiejś klatce mentalnej, wymyślają historię, blokują się, nie chcą czegoś widzieć. Dużo myśli, dużo scenariuszy, niektóre są niezgodne z, z rzeczywistością, ale ta karta mówi o tym, że jeżeli tylko chcesz, to możesz wyjść z tej energii. To jest pokazane, co ty masz w głowie, tu w myślach. To nie jest prawdą, że musisz siedzieć w tej klatce. Możesz wyjść z tej klatki. Nie autosabotować się. Czyli tu jest pokazane, że wy w takiej energii tutaj możecie być, ale niekoniecznie. Bo tu jest pokazane, że no może to być związane z jakąś osobą, ale może być związane z finansami również. Także różnie to będzie. Może czujecie się w klatce w pracy na przykład.
No i znowu to jest ta sama energia, czyli, czyli uzależnieni. Czujecie się uzależnieni. Od kogoś finansowo się czujecie uzależnieni. Macie problemy finansowe albo czujecie się uzależnieni od osoby byk, panna, koziorożec. Ta osoba tutaj wam narzuca. Ta osoba ma pieniądze i ona narzuca. Może być szef, mąż, no jakaś osoba, która może być bank też, może być jakaś instytucja finansowa, praca, coś ktoś wam tu narzuca, wy jesteście uwięzieni do tej pracy finansowo. Sami tutaj też macie jakieś problemy z pracą i z finansami. Co jest podstawą tego, że tu właśnie jakiś brak sukcesu w jakiejś firmie, no. Nie możecie rozpocząć też czegoś, tu jest pokazane. I tu nie możecie rozpocząć, i tu pokazane nie możecie czegoś rozpocząć. I też tutaj są problemy finansowe. Tu jakieś osoby też są kontrolujące, uzależniające was, czyli cały czas tu jakieś osoby chcą wami rządzić. Czujecie się tu źle w tej sytuacji. No. No tu jest wszystko, no, no dla wodników jest tu jakiś pech, no. Tu jest pech, szóstka i tu jest pech. Jakiś pech. Co odchodzi? Odchodzi, odchodzi jakaś osoba i wtedy wy tu będziecie wychodzić z tej energii. Odchodzi albo mąż, albo ojciec, albo szef. I wy tu wychodzicie, tu wprawdzie świat staje wam do góry nogami, ale wychodzicie z tej jakiejś e, roli ofiary. Wychodzicie. Bo tu wprawdzie cesarz jest w pozycji prostej i to jest lepsza wersja niż w odwróconej, ale jak ja mówię zawsze, że ta osoba z natury ma takie zapędy dyktatorskie i ona z natury, ona nie uważa, że ona robi to źle. Ona ma po prostu tak w naturze, że lubi rządzić i prowadzić wszystkich i narzucać. No to to, to będzie odchodzić, czyli kończycie z tym poświęcaniem się dla jakiejś osoby. Co przychodzi? No przychodzi właśnie znowu ta, ta jest ta, ta osoba, ta sama osoba. Czyli może być, że kończycie związek, może wy jesteście w związku z taką osobą. Z osobą z trygonu y, tego ziemskiego, byk, panna, koziorożec. Tu jest długoletni związek y, zalegalizowany, kończy się. Kończy się. Ale może być też, że kończycie z jakimś bykiem też. Możecie mieć problemy też jakieś finansowe z jakimś bykiem.
Tu może być, tak jak powiedziałam, szef, ojciec, mąż też może być. I tu są jakieś problemy. Ale tu jest pokazane, że kończycie, kończycie z tym. Dużo tu jest finansowych też. No. Dużo finansowych spraw. Jaka jest energia? Znaczy, no ja, co macie w myślach w głowie? O. W głowie macie tutaj skupienie się na sobie. Runa, chcecie równowagi, stabilności, spokoju, harmonii. Tu poczucia, y, że poczucia miłości, jakiegoś nowego związku może, bo tutaj jest też jakiś związek, na jakichś przyjacielskich zasadach. Może rzeczywiście kończycie z kimś, bo obok was jest duża jakaś ciężkość, odpowiedzialność. Albo panowie mają odpowiedzialność za tą kobietę, tu jest znowu byk, waga, albo wy tu kończycie z jakimiś trudami i przejmujecie kontrolę nad swoim życiem. Tu jest cesarzowa, tam jest cesarz. Czyli wy tutaj kończycie z poświęcaniem się dla tego cesarza, dla tego męża, a same, same też kończycie z czymś trudnym i przejmujecie kontrolę nad swoim życiem. Co przychodzi z zewnątrz? Jakaś nowa osoba, jakieś nowe uczucie, bo tu macie w głowie jakieś uczucie. Osoba z trygonu wodnego, skorpion, rak, ryby. Albo osoba, która wam pomoże, jakaś, jakiś psych, jakiś, może taki psycholog może być też, jeżeli macie problemy. <clears throat> Ale tu jest pokazane, no, siódemka mieczy to również zmiana planów, może być. Jeżeli ta osoba, bo to jest osoba jakby do związku, może coś ukrywać przed wami. Może wszystkiego nie mówić. Może wam nie powiedzieć wszystkiego. Ona jest w pozycji prostej, więc tu są pozytywne cechy tej osoby, czyli otwarcie, empatia, taka opieka, poczucie takiej, takiego zrozumienia. Osoba, która po prostu przychodzi z, z poważnym związkiem na przykład, z poważną ofertą. No. Ale może nie mówić wam wszystkiego i nie będziecie wiedzieć na przykład. Albo wy będziecie zmieniać jakieś plany w związku z tą osobą, czy z tą osobą. I to jest z zewnątrz. Czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie, że tu jakieś wspomnienia będą przychodzić do was.
No i nie spodziewacie się, że ta osoba, od której jesteście uzależnieni, że ona będzie chciała do was wrócić. Że ona będzie chciała do was wrócić. Ale wy tutaj będziecie kończyć z tymi ciężkościami. Znowu jest ta dziesiątka buław. I będziecie ruszać z czymś nowym, z czymś, pod, co ma dobre podstawy, coś, co powoli się będzie rozwijać, czy to praca, czy związek, czy osoba jakaś nowa. Też pokazuje się trygon ziemski, byk, panna, koziorożec, ale niekoniecznie to może być, bo może być osoba jakaś taka stabilna, cierpliwa, no, albo może sytuacja się będzie rozwijać jakaś powoli. Może to oznaczać tylko tą energię, nie osobę. Bo jeżeli tu jest jakaś osoba z zewnątrz, to może być, że z tą osobą będzie się rozwijać jakaś nowa sytuacja, ale tu, tu też będzie kończenie. To jest raz. Dwa, może być, że wy kończycie tu, bo tu jest pokazane, że kończycie z jakimiś energiami takimi tu, tymi narzucającymi, ziemskimi. To może być również, że dla innych będzie, że wy kończycie z tą energią tutaj, z tą ziemską, z tym byk, panna, koziorożec, że to kończycie z jakąś osobą. Także tak może być. Tak samo może być, jeśli chodzi o pracę, powiedziałam tutaj, że wy jesteście uzależnieni od jakiegoś pracodawcy, tu finansowo, e, tu nie ma żadnych postępów, żadnych, jakiś pech jest w ogóle. Ta osoba tutaj, jak powiedziałam, w pracy też może wami manipulować. Wy już macie tam coś nowego w głowie. Tu kończycie. E, jesteście przeciążeni, przeciążone. Chcecie zapanować nad czym, chcecie tutaj sw- swojego czegoś. Tu wymyślacie. Cesarzowa to jest kreatywność, czyli coś tu wymyślacie. I znowu król kielichów. No z zewnątrz przychodzi ten król kielichów. No to może rzeczywiście przyjdzie do was ten król kielichów. Tylko że on coś tam ukrywa. No. Bo to może być skorpion, rak, ryba, nie? No to skorpion jakby był, no to ukrywać będzie, bo skorpiony z natury ukrywają. Także tu byście musiały uważać, czy musieli uważać na osobę, która przychodzi z zewnątrz, która ukrywa. No i jeżeli w pracy też przychodzi jakaś nowa praca, bo zmieniacie coś, no to uważać też tutaj, jeżeli będziecie jakieś podpisywać umowy z jakąś nową osobą, Bo może wam się udawać, że jest, może wam się wydawać, że jest naprawdę super oferta pracy, no super szef, no wszystko jest elegancko. No ale to tak do końca może nie być. No, może do końca tak nie być i tutaj nie spodziewacie się, że będziecie chcieli powrócić do, czy będzie chciała osoba do was powrócić jakaś, ale może być też, że będziecie wychodzić z jakiejś, z jakiejś samotności, też może być. Dzięki jakiejś osobie, z przeszłości jakiejś. No. I tu znowu ta zakańczanie, zakańczanie czegoś. Czyli tu ciężkość, jakaś odpowiedzialność też może być, że w pracy też będziecie kończyć. A tu się pojawia właśnie ten król, czyli może tak, tu myślicie o uczuciach, no to może tu skupcie się na jakiejś osobie właśnie, która jest dla was dobra, która was potrafi zrozumieć, która jest opiekuńcza, która jest empatyczna, która wam podaje tą pomocną dłoń. Może skorzystajcie z pomocy takiej osoby. Oczywiście trzeba być czujnym i uważać na jakieś rzeczy do podpisywania na przykład, ale przyjąć na przykład jakąś pomoc. Jeżeli tu czujecie, że tu wokół was jakieś osoby takie, no tu widać, że manipulujące, jakieś trudne, i w pracy, i w związku, no. Albo być taką osobą otwartą, spontaniczną, szczerą, uczuciową trochę, bo tu dużo, dużo materii, dużo, dużo materii, dużo energii. No tu są buławy, no kielichów też jest trochę, ale więcej jest buław i, i tego, i tej, tych monet. Tak więc tyle dla wodników. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje, komentarze i do następnego razu.